Ale pięknie Marcelinka wygląda w ciąży, co?
To prawda, to prawda. To chyba będzie nasze pierwsze dziecko w redakcji.
Nasze pierwsze dziecko w Halo tu Polsat.
Tak.
Zobaczymy, <laughs> oczywiście.
Czekamy.
Czekamy, mamy nadzieję. Na pewno wiemy, jaką pierwszą maskotkę kupimy dla małego dzie dzieciątka, małej może, tak, Marcelinki.
Małej dzieciątka.
Proszę bardzo, będzie to na pewno maskotka Czesia. Może być? Może być maskotka Czesia dla małego, dla noworodka? Bartek.
Czesio jest dla każdego.
Widzisz, świetny pomysł. Witamy panów bardzo serdecznie.
Czesia oczywiście i Bartka Kędzierskiego, twórcę Włatcy Móch, którzy jutro w T V cztery o dwudziestej pojawiają się znowu na ekranach właśnie T V cztery i każdy z nas będzie mógł sobie przypomnieć tych Władców Móch. Właśnie i pierwsze pytanie, Bartku, czy żeby się załapać na tę jutrzejszą nową serię, trzeba obejrzeć poprzednich dziewięć?
Nie, bo y, każdy z nas był w szkole i każdy pamięta, jak było. Teraz troszeczkę się to zmieniło.
Każdy pamięta, jak było.
Ja tylko jedno słowo, bo tu mnie szarpie, bo on chciał powiedzieć pierwsze słowo.
A, proszę.
Proszę bardzo.
Dzień dobry!
Witaj.
A!
Witaj, Czesiu, w telewizji. No wszyscy za tobą tęsknili, więc bardzo się cieszymy, że z nami jesteś.
No ja też tęskniłem.
Czesio w poprzedniej serii chodził do klasy drugiej.
Drugiej.
Do klasy drugiej. W tej nowej serii zostają te od jutra, w tej serii, którą będziemy mogli zobaczyć od jutra. Nadal są w drugiej klasie, zdali, nie zdali.
Nie no, minęło tyle lat, że w końcu są w czwartej, jakby przeszli na...
Już w czwartej.
Już w czwartej przeszli na kolejny etap edukacji.
To co tam się zmieni?
No zmieni się przede wszystkim...
Zaczną dojrzewać.
Przed, to też, ale zmieni się przede wszystkim to, że czwarta to już nie nauczanie początkowe, pojawiają się nowi nauczyciele, nowi, nowe przedmioty, nowe koleżanki
Przedmioty.
Tfu!
w, w, w klasie.
Że tfu, że nie. Nie, nie.
Niedobre, niedobre.
Nie. Mhm.
Niedobre nowe koleżanki. Czy Anusia, Konieczko i Maślana też przeszli do czwartej klasy, czy nie?
Wszyscy przeszli do, do czwartej klasy, nawet pani Frał e, awansowała, bo troszkę zdradzę, ale została dyrektorką szkoły.
Czesio się cieszy, czy nie?
Pani Frał została dyrektorką.
No już nie muszę chodzić do dyrektorki, bo jestem u dyrektorki cały czas.
<laughs> Czy pani Frał nadal pali papierosy, czy nie?
Nie, to zarzuciła.
Zrzuciła już.
Mhm.
Odstawiła palenie, bardzo dobrze. To chociaż tutaj jedna dobra nauka płynie z Władców Móch.
Walor edukacyjny jest. To porozmawiajmy w takim razie o tym, dla kogo jest ten serial. No jest to serial kultowy. Wiele w ogóle z haseł, zdań, to co wypowiedział, wypowiada Czesio, stało się w ogóle takim już językiem, powiedziałabym, e, użytkowym i często się można w różnych rozmowach spotkać z tym. E, To jest serial dla dzieci, dla dorosłych.
Początkowo miał to być serial dla dorosłych, ale potem się okazało, że dzieciństwo jest tak uniwersalnym tematem, że interesuje wszystkich, nawet dzieciaki, a że opowiadamy o nim bez ogródek i opowiadamy o tym dzieciństwie, o, o nim, jakie ono jest tak naprawdę, to właściwie jest dla wszystkich. Ja wiem, że ten serial czasami jest obrazoburczy, czasami padają niecenzuralne słowa, no ale umówmy się, wśród dzieciaków te słowa e, padają często częściej niż
Dzieci też potrafią. Twoje dzieci oglądają podobno ten serial razem z tobą.
oglądają i też przeklinają.
<laughs> Pozdrawiamy chłopaków, pozdrawiamy oczywiście dzieci.
Pozdrawiam, chłopaki!
A ile mają lat?
E, no jeden już w liceum, szesnaście,
No jeden to już duży chłop. No.
To ma.
drugi dwanaście. Już mogą.
Tak, to, to bez problemu, ale, ale młodszy już nie taki duży. I z tym młodszym też można sobie bezpiecznie usiąść jutro o dwudziestej w czwórce i obejrzeć Władców Móch, Bartek?
Czy będziemy zatykać uszy i oczy?
I oczy.
Można, można, można.
Czy ty czerpiesz z historii na przykład swoich dzieciaków?
E, też prze, przede wszystkim ze swojej e, historii, z tej, bo pierwsi władcy opowiadali o tej szkole, e, do której ja chodziłem.
Szkolnych historii?
Ona to jest cały czas ta sama szkoła, umówmy się, niewiele się.
Znaczy budynek jest ten sam.
Budynek jest ten sam, ale szkoła jako instytucja też jest ta sama. Mhm. Teraz jest tak, że troszeczkę, ponieważ czwarta klasa to jest większa współczesność niż druga klasa, więc ta, ta szkoła się nieco zmieniła. Doszły nowe technologie, doszły social media,
Może sztuczna inteligencja będzie w tej szkole?
Social media doszły, komputery.
tak, komputery, skomputeryzowana jest szkoła, także super.
Czy Czesio troszeczkę lepiej stoi z ortografią, czy, czy dalej to jest ten sam poziom?
Nie rozumiem pytania.
Okej. <laughs> Okay.
Czyli jeżeli chodzi o tytuł Włatcy Móch, on pozostaje pisany tak jak pisany, prawda,
Pytanie retoryczne.
No tak jak się pisze go, nie?
Czesio? No oczywiście, przez T i przez O z kreską.
Nie dyskutuj, nie roztrząsaj.
Nie dyskutujemy, nie dyskutujemy tutaj z, o, oczywiście z Czesiem. Wiemy, że ten początek, czyli te pierwsze serie nawiązywały do twojej szkoły. Czy mając dzieci, które chodzą jednakże do szkoły, Bartku, czy w czwartej klasie mamy trochę historii z ich życia i z twoich spotkań z ich nauczycielami, z twoich spotkań z ich szkołą?
Absolutnie tak. To znaczy, yy, oczywiście, ponieważ pojawia się więcej, nauczy, więcej nauczycieli, to ci, ci nauczyciele, którzy byli poprzednio i bohaterowie dorośli, to byli ci, których ja spotkałem jako dziecko, ale teraz też y, mam większe doświadczenie, bo chodzę na wywiadówki, y, ale z tej drugiej strony widzę, jak to, jak to wygląda, więc, y, więc tak, ta, tam jest trochę też dzie, dzieciństwa moich dzieciaków. Co więcej, y, Słownictwo troszeczkę się wzbogaciło, no bo jednak język polski się mocno rozwija, ten e, szkolny.
Tak, młodzieżowy język oczywiście.
E, I nowe, tak, nowe, nowe teksty, nowe teksty. Ja się też trochę nauczyłem, jak się teraz mówi, bo mówi się trochę inaczej.
Trochę się...
Ale tamte teksty też zostały.
I na przykład będzie Bambik?
Nie, Czesio będzie Sigmą teraz.
A, Sigmą.
Oczywiście, może tak, no nie wiem, zobaczymy.
I są dzbany!
<laughs> I są dzbany jeszcze, jeszcze u Czesia.
Wtedy nie było.
O, ostatnie pytanie, czy któryś z nauczycieli twoich synów może się zobaczyć jutro w serialu, czy nie?
Nie.
Bo można mu przekazać teraz, na przykład, nie wiem, <laughs> pani od biologii albo pani <laughs> od...
Naprawdę zadałeś to pytanie?
Nie, to aż tak dobrze to nie.
<laughs> Ale w następnej serii może tak będzie, no.
Może. Czy Czesio miałby ochotę zapowiedzieć prognozę pogody?
Tak jest. I piękną Klaudię, która nam o tej pogodzie opowie.
No spróbujmy.
Tfu, oczywiście.
Może we dwóch spróbują.
Z przeklinaczką.
Daj, dajesz, Czesiu, dajesz, nie peniaj! I teraz będzie prognoza pogody o pogodzie. I piękna Klaudia będzie mówić.
Klaudia.
I fajnie.
Dokładnie tak, tak jak powiedział Czesio.
Że gorąco jak nie powiem.
Bardzo prosimy, Klaudio.